Hej! Ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Dostałam chyba największego mystery boxa w historii kanału. On na pewno najcięższego nawet. No nie jestem, nie, nie jestem w stanie. Ale to znaczy, że będzie dużo super rzeczy. Wiem, że uwielbiacie mystery boxy. Jeśli chcecie, żeby pojawiało się ich więcej na kanale, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. I koniecznie subskrypcję, bo brakuje nam ciebie, ciebie, ciebie i ciebie, żeby wbić pół miliona subskrypcji. Także kliknij teraz, jeśli nie masz jeszcze subskrypcji i lecimy z tym. Okej, zabieram się za to cudo. Naprawdę jestem ciekawa, co tu jest, bo nie wiem, to jest totalnie mystery box, nie mam pojęcia. Wiem, że Alto to jest sklep. W ogóle fajne, al kropka to, że tam nie trzeba W W W ani P L i tak dalej, fajna, krótka nazwa. Na tym sklepie jest wszystko prawie do kupienia. No ale są też zabawki, więc jakby zobaczymy, jakie zabawki mi wysłali. I to nie tylko prezent dla mnie, ale dla was też jest kod dziesięć procent na wszystkie rzeczy pokazane w filmie. Na hasło Martyna dziesięć. Wow! Lego i Adidas. Wszyscy wiemy, co to Adidas. <gasps> Serio? Ej, ale ekstra! Ej, to jest super na maksa cool! Zobaczcie. Do złożenia but Adidasa. Ale czad. Co? Ja nie wiedziałam, że w ogóle takie rzeczy są. W sensie wiedziałam, że z Lego się robi różne fajne rzeczy, ale, ale że buty i w ogóle jest w opakowaniu jak buty, jak ekstra, no ale nie będę składać na odcinku, bo to by chyba zajęło z rok. Nie wiem, muszę chyba zrobić spotkanie ze znajomymi. Ej, ciekawe, żebym mogła wsadzić w to stopę. I że po prostu z znajomymi będziemy sobie to składać przez tydzień. Jeśli lubicie Lego i cokolwiek macie fajnego z niego złożone, na przykład jakiś zamek, albo willę, albo nie wiem, kucyka, piszcie w komentarzu, co najfajniejszego złożyliście z Lego. Jestem mega ciekawa. Ja nic, ale złożę tego buta Superstara i po prostu postawię go na szafce i podświetlę, bo to jest po prostu... Lecimy dalej. My Little Pony jakiś chyba interaktywny ze skrzydłami i chyba śpiewa. Ale też powinien się ruszać. Może skrzydła jej się ruszają. No dobra, obczajmy kucyka pony. A, jestem taka ciekawa, co tam dalej jest. Widzę coś Barbie, widzę coś Batmana, widzę coś z Lego. <gasps> Rainbow High. Mm.
A few moments later. One eternity later.
Halina proszona do działu z warzywami. Halina proszona do działu z warzywami, dziękuję. Mam Majka, no to chyba czas nagrać kolejną piosenkę, bo widzę, że dużo słuchacie tych nut, które wypuściłam. Hot sixteen ma ponad dwa miliony, a czterysta k ma milion, więc powiedzcie, o czym chcielibyście kolejną piosenkę. Tak jak mówiłam już wcześniej, mam zamiar wydać płytę całą, ale coś mi kurczę to nie idzie. To nie jest wcale takie proste, jak myślałam, ale jest super, jakby zajaweczka. Rozplątałam tutaj kucyka i teraz będzie się ruszać?
A, jeszcze ma związane skrzydła, o nie. Jak naciskam jej nóżki, to odfruwa. Dobra, lecimy dalej. Dostałam figurkę Batmana. Muszę go uwolnić najpierw. Ale kultowe rzeczy w ogóle, takie kolekcjonerskie. No, wygląda kozacko. Push button dwadzieścia tych dźwięków? Wiem, to brzmi jak dźwięki z takiego trailera, wiecie, w kinie, że już w marcu powrócą wasi ulubieni bohaterowie. <laughs> Stay tuned. To jest chyba jakiś Batman z najnowszych części, taki odpicowany, z takim niebieskim. Ja zapamiętałam, że on miał trochę inne kolory. On w ogóle się świeci. Ma skrzydła i te skrzydła się ruszają. Wypasiony na maksa, ale może oddam Pawłowi, bo to taka, mam wrażenie, bardziej męska zajawka. Ja nie miałam crusha na Batmana, bardziej na Jokera. Lecimy dalej i co ja tu mam? Seinfeld. O nie, to jest chyba coś, co ja nie znam. W sensie, nie wiem, czy to jest z jakiegoś filmu, czy z jakiejś bajki, czy z czego, ale nie znam. Ale mam za to bardzo, bardzo rozbudowany świat Lego. W ogóle cały salon. Salon z aneksem kuchennym. I kilka osób, nie wiem, może to jest z jakiegoś serialu, a może nawet na pewno. To jest plan filmowy. Zobaczcie, tutaj są niby reflektory. Czy to jest plan filmowy? Wow. Dobra, widzę coś dużego od Barbie. Wy zobaczycie pierwsi, ja nie patrzę jeszcze, co to jest. Ale już z tyłu zobaczyłam, że jest to stajnia. Takie Star Stable tylko w, z Barbie i w ogóle z co, jakby można im robić kolorowe jarmarki. Barbie z dużym koniem, z małym kucykiem. Można robić tym kucykom pasemka. Taka stajenka tutaj jest. Wiem, że uwielbiacie konie, także jak chcecie taką stajnię z dziesięcioma procentami zniżki, to tutaj jest kodzik. Hmm? Hmm? Powiem wam, że moją pierwszą w życiu taką zabawką dodatkową do Barbie właśnie był koń. W sensie, że wiecie, nie samochód, nie, nie wiem, kuchenka, tylko konik. I e, przyczepa do wożenia tego konia. Jak pamiętacie, co było e, waszym pierwszym takim dodatkiem, to piszcie. Batman się wkurzył. Dobra, lecimy dalej. I jest tu Rainbow High. Nie otwierałam tego. Zimowa wersja. Z nartami w ogóle. Piszcie, czy umiecie jeździć na nartach. Ja umiem na snowboardzie, na nartach nigdy w życiu nawet nie próbowałam. Ale one ekstra wyglądają. Chciałabym mieć wszystkie. Drogi święty Mikołaju, byłam grzeczną dziewczynką. Ale czad. A no właśnie, a propos Rainbow High, to wiem, że czekacie na szkołę dla elity. I nie martwcie się, bo będzie, nie zapomniałam o tym, tylko po prostu dajcie mi czas. Na spokojnie. Wiem, wiem, że miał być od tego roku i będzie, jakby dopiero mamy początek roku, także spokojnie. Prawdopodobnie będę się przeprowadzać teraz, więc trochę mam na głowie, ale jak już będę miała głowę do tego i czas, to nagram. I na pewno zrobimy tam jakiś zimowy motyw z tą ślicznotką. Sunny Madison. Dobra. Tu coś widzę tak też śmiesznie zapakowanego.
To jest kapelusz Harry'ego Pottera, który chyba, chyba będzie się ruszał. Oj, no ale to będzie dziwne. Okej.
Ah, yes, a ready mind.
On ma tu usta, a tu oczy. Przerażające. Mojemu kotu też wkładam zawsze palce do buzi, jak ziewa. Co? Ej, ten kapelusz można założyć. Wyobrażacie sobie, że śpicie w nocy i to stoi wam na szafce i nagle zaczyna do was gadać? Faza. Jest też L O L Surprise z serii Twins, czyli te nastolatki, czyli nie duże, nie małe, tylko średnie. To jest seria pierwsza i wydaje mi się, że otwierałam z niej wszystkie, więc nie będę teraz otwierać. Jakie afro! Normalnie squishy. Ale za to może zrobię niedługo jakieś rozdanie na Instagramie. Hmm? Dobra, jest coś, czego nie znam, czyli dla mnie to jest nowość. Nie wiem, czy wy to znacie. Zoobles. Tańczące laleczki. Mam jedno takie. I drugie. Kto napisze w komentarzu Zoobles i będzie miał największą ilość lajków w ciągu tygodnia, zgarnie ode mnie jeden z tych zestawów. Why not? Why not? Myślę, że jeden mi wystarczy. Zobaczcie, tutaj jest, tu jest kręciołek i można zmieniać wygląd pokoju, że jest wanna, a teraz łóżko. To było takie marzenie z dzieciństwa, nie wiem, czy też takie mieliście, że właśnie żeby tak łóżko zmieniło się w coś. No i ostatnia rzecz, to już tą panią znam dobrze i uwielbiam. Możliwe, że to nawet chyba moja ulubiona. Barbie Extra, czyli Barbie Extra modna z najnowszymi trendami, z pięknymi włosami, super dodatkami i mam ją, mam ją, mam ją. Dobra, chciałam iść ją teraz szukać, pokazać wam, że mam, ale wiecie, że mam. Jakby nagrywałam o Barbie Extra odcinek. Jej styl na maksa mnie oczarował. Jakby nie przyczepiłabym się tutaj niczego. Totalnie ubrałabym to wszystko. No i pamiętam, że ta po prostu tak mi się podobała ten outfit. Zobaczcie, z futerkiem, z takim kompletem, długie fioletowe, karbowane włosy. No cudna, uwielbiam, uwielbiam tą serię. Są jeszcze inne lalki do zgarnięcia. Wiem jeszcze, że bardzo podobała mi się ta. To były moje dwie ulubione z tej serii. Bo to jest już chyba druga seria Barbie Extra. Pierwsza była inna. Mm. Nie wiem, zobaczymy, czy dam to na rozdanie na Insta, czy nie, bo naprawdę ta lalka mi się bardzo podoba i chcę się na nią patrzeć do końca życia. No słuchajcie, po prostu mamy święta Bożego Narodzenia w lutym. Dzięki Alto za te wszystkie prezenty. Chętnie się z wami nimi podzielę. Podzielę się z wami też kodem zniżkowym Martyna dziesięć, dziesięć procent zniżki na wszystkie produkty pokazane w tym odcinku. Macie link w przypiętym komentarzu i w opisie. Kocham to, że dzięki temu kanałowi mogę dostawać takie rzeczy, testować, pokazywać wam, co warto, czego nie warto. Uważam, że to jest super przywilej, jestem z tego powodu mega wdzięczna i dziękuję wam, moim subskrybentom i wszystkim, którzy oglądają ten kanał, za to, że jesteście i że dzięki wam po prostu mogę mieć pracę marzeń. No naprawdę, wow. Jestem ciekawa, co najbardziej podobało wam się w odcinku, a mi? Mi ten Adidas po prostu rozwalił łeb. Już myślałam, że dostałam buty, ale słuchajcie, tak jak patrzyłam tyle, ile ma centymetrów, to chyba bym zmieściła swoją stopę tam.
Lego but. Widział ktoś takie rzeczy? Ja nie widziałam. A lubię modę i lubię zabawki, więc totalnie powinnam być pierwszą poinformowaną, że takie coś wyszło. Także to mi zrobiło taką największą niespodziankę, a poza tym kocham Rainbow High. Kocham po prostu i serio też nie mogę się doczekać, jak będzie szkoła dla elity Rainbow High. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej mystery boxów, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze mało wam zabawy, to tu macie poprzednie filmy, klikajcie sobie tu. Bam, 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 bam.